Dzień dobry, Polska. W tej chwili na drodze, następny przystanek Zielona Góra, na marsz przeciw nielegalnej, nieodpowiedzialnej masowej imigracji. I wiem, mam bardzo pewny siebie, że będę tam spotykać z patriotami, z dobrymi ludźmi, zwykłymi Polakami, którzy po prostu kochają Polskę i chcą dla nią najlepiej. Skąd to pewnie siebie? Byłem na granicach, rozmawiałem i będę was pokazać od marszu dzisiaj, żebyście też mogli to zobaczyli. Ale jest taka część ludzi, którzy to nie wiedzą. Jest dla mnie bardzo ciekawe, bo oni są tak pewni siebie, mówią tak źle o naszych patriotów, o nasze wszystkie marsze, na przykład niepodległości. Ostrzegają mnie, nie pójdź tam. Są tylko faszyści, rasiści i tak dalej. A ja poszedłem, byłem, widziałem, jest inaczej. Ale jak oni tak mi mówią, ja wtedy pytam, skąd wasze opinie? Byłaś, byłeś? I każdy raz oni mówią, nie, nie byłam. No to zapraszam z całą przyjemnością, przyjdźcie. Jak nie dzisiaj na marsz, no to do granicy. Przyjdźcie sami, zamiast siedzieć na fotelu i mas, nie wiem skąd jest wasze pewni siebie, że tak się znacie, jak nawet nie byliście tam. Przyjdźcie do granicy, porozmawiajcie z pięknymi patriotami. Ja pokażę na mój film. Ja staram się w ogóle nic nie odcinać, żebyście zobaczyli bez filtra, jak media głównego nurtu, którzy chcą, lubią, że nie ma zgoda między nami. Nie jest tak, jak oni pokazają. Ja pokażę prawdę, zapraszam, przyjdźcie sami, nawet lepiej. Słuchajcie, będzie pięknie, już chyba mniej niż 2 godziny, będzie dobrze, ja się cieszę, życie jest piękne, Polska cudowna, love life.